No cze, jak zapewne zdążyliście zauważyć e, na moich social mediach, Warka zaprosiła mnie na swoją planetę, Planet of Gamers, czyli planetę graczy, gdzie mamy nadzieję zrobić fajne rzeczy, których zwieńczeniem ma być turniej. Ja i siedmiu innych graczy zmierzymy się w czterech grach i ostatnio dowiedzieliśmy się, jakie to są gry. To ma być Outriders, Mortal Kombat jedenaście, Ghostrunner i o zgrozo C S G O. Czemu o zgrozo? Hmm, no nie wiem. Może dlatego, że w, w ekipie są C S-owe prosy, przy których ja potykam się o swoje własne sz-, sznurowadła. Ale jak to mówi poeta, jakoś to będzie. Ten odcinek będzie o moich najdziwniejszych i najzabawniejszych historiach związanych z grami, a przez lata nazbierało się tego sporo. Kto wie, może u wrót planety graczy czekał będzie jakiś przepotężny boss, którego uda mi się udobruchać, czy inaczej mówiąc, zagadać na śmierć, w tym czasami jestem dobry. Speech sto jeden punktów. Gry towarzyszyły mi, e, w mniejszym lub większym natężeniu przez znaczną część mojego życia, przez większość mojego życia. Ci starsi widzowie mojego kanału, to znaczy ci z większym stażem, mogą kojarzyć taki film. Moim marzeniem było mieć komputer, bo choć dorastałem wcale nie tak dawno temu, to uwierzcie mi, e, posiadanie komputera nie było domyślną sytuacją w domu. Taki sprzęcior dostawało się na jakąś wielką okazję. A co było taką wielką okazją? Nauka. Komputer służy do nauki oczywiście. No i to w jakimś tam stopniu się spełniło, bo z tym samym komputerem, tylko lekko zmodyfikowanym wewnątrz, przyjechałem na studia. Mamo, tato, reszto rodziny, dziękuję. Cel spełniony. Dostałem się na studia. To z tą nauką możemy wrzucić między bajki, ale dlaczego właściwie chciałem mieć komputer? Ano dlatego, żeby grać w gry i surfować po internecie. Szukałem wszelkich możliwych okazji, żeby siedzieć przy kompie. Pierwsze romanse z grami komputerowymi były kolorowe. Najbardziej jaskrawe przykłady: Kapitan Pazur, Różowa Pantera, Tanko Box i szereg innych gier, na przykład gry multiplayerowe, które od razu skradły moje serce. <laughs> To jest niedorzeczne, ale chyba na tym etapie najbardziej chciałem mieć kompa, żeby móc grać w Sherwooda, totalnie gniotowatego M M O R P G rozgrywanego w, w, w przeglądarce, ale można w nim było spotykać innych ludzi, czasami nawet coś do nich napisać i czasami ci ludzie coś ci odpisywali, na przykład noob. I chyba ta koncepcja była dla mnie najbardziej niesamowita. Może dlatego, gdy po raz pierwszy usłyszałem o Tibii, to mój mózg po prostu eksplodował. Zasłyszałem, że jest to gra, w której są różne potwory i ludzie na te potwory wspólnie polują, na przykład na houle czy inne tibijskie dwarfy. Sorry za wymowę, ale jest ona mniej więcej oryginalna. Dwarf już zawsze będzie dla mnie dwarfem. Jak sobie to wyobrażałem, to to było coś niesamowitego. Oczywiście jak po raz pierwszy zobaczyłem grafikę, to pomyślałem, że yy, Dokładnie tak sobie to wyobrażałem. Muszę w to grać. Tibia była poważną rzeczą. Pamiętam, że dużo różnych całkiem poważnych konfliktów w realnym świecie zrodziło się właśnie w Tibii. Ktoś od kogoś pożyczył bochy albo Demon Shielda i nie chciał mu oddać. Było coś takiego. I po Tibii to były praktycznie same darmowe M M O R P G, <laughs> często azjatyckiego pochodzenia. A jako że były w cudzysłowie darmowe, to znaczy można było je pobrać za darmo, ale tak naprawdę w praktyce okazywało się, że żeby cokolwiek znaczyć w tym wirtualnym świecie, to trzeba było wydawać jakieś pieniądze, kupować jakieś boosty ze sklepiku czy, czy inne pierdoły. Dzisiaj powiedzielibyśmy na to pay to win. Tak naprawdę wtedy też mówiło się na to pay to win. Z takich tytułów, które grałem co najmniej pół roku czy rok, to pamiętam, że to było Last Chaos czy Last Chaos, Rohan Online, potem było chyba Runes of Magic albo Cabal Online, jakoś coś, nie pamiętam, jaka była chronologia.
Wow, that was inappropriate.
Grałem też w Age of Conan, pamiętam, to była gra, która wymagała akurat abonamentu, ale on jak na polskie standardy był dosyć tani, bo był dostosowany, ta edycja na polski rynek była <laughs> dostosowana do polskich możliwości finansowych i chyba kosztował trzydzieści złotych. No więc kupiłem tę grę i, i potem sobie przypomniałem, że ups, <laughs> a no tak, abonament. Całe szczęście, że kupując grę w wersji pudełkowej miało się jakiś miesiąc darmowej rozgrywki, więc, więc miałem miesiąc na e, wygłówkowanie, co ja, co ja mam z tym fantem zrobić, a chcę dalej grać. E, los podsunął mi odpowiedź sam, to znaczy spaliła mi się karta graficzna, a to było bodajże GeForce dziewięć tysięcy sześćset G T. Tak jest. Age of Conan było naprawdę ładną i wymagającą mocy obliczeniowej komputera grą, dlatego doszło do czego doszło. Były oczywiście też shootery, czyli strzelanki. Miejmy nadzieję, że na mojego skilla w C S go ogromne przełożenie będzie miała gra, w którą grałem namiętnie przez całkiem, całkiem długi czas, rok czy nawet trochę więcej, Battlefield Heroes. Czyli takiego spin-offa serii w wersji mocno kreskówkowej, traktującego się o wiele mniej poważnie niż reszta serii Battlefield. I tak sobie teraz myślę, że, że to była formuła, która trochę wyprzedzała swoje czasy, to znaczy wszystkie jej elementy widzimy dzisiaj w tych grach, które się świetnie sprzedają, czy w tych gatunkach, które dopiero narodziły się długo po niej. Mówimy tutaj o tej specyfice około hero shooterowej, battle royalowej, około Fortnite'owej i tak dalej. W Battlefield Heroes była kreskówkowa grafika, były, było sporo żartu, dziwaczne stroje, dziwaczne bronie. <laughs> Notabene kiedyś wyczailiśmy ze znajomymi, że w Wielkiej Brytanii sprzedawany jest napój, do którego dołączany jest kod odblokowujący e, jakąś tam fajną skórkę w Battlefield Heroes, ale nie był on dostępny w Polsce. A że za granicą było całkiem sporo naszych rodaków, to na polskich serwisach aukcyjnych można było zobaczyć e, kilka pozycji, gdzie można było kupić po prostu same kody. Oczywiście swoją ceną przewyższającą kilku lub kilkunastokrotnie samą cenę napoju, ale to była gra warta świeczki. Niestety w dwa tysiące piętnastym roku Battlefield Heroes został zamknięty I, i to zrodziło wielką pustkę w moim sercu. Co ciekawe, ostatnio sobie o Battlefield Heroes przypomniałem i pomyślałem sobie, kurde, a, abym sobie popykał w Battlefield Heroes. I okazało się, że jest serwer otworzony przez grupkę fanów, którzy jakimś cudem, nie wiem, czy wykradli, czy po prostu no, jakimś cudem w ich ręce trafił kod gry i odtworzyli serwery i to wszystko miało ręce i nogi. I man, to były niesamowite doznania, przepiękne wspomnienia. Kolejnym ważnym shooterem był oczywiście C S, ale nie C S G O, tylko C S jeden sześć, czy co najwyżej C S Source, który jest takim pomostem pomiędzy C S M jeden sześć i C S M Go, chociaż oczywiście wyszedł dużo wcześniej niż C S G O. Próbowaliśmy nawet z kumplami założyć własny serwer i faktycznie to się stało. Nazywał się Enigma i nawiązywał do drugiej wojny światowej. Zajmowałem się nawet podmianą tekstur, żeby wszystko wyglądało właśnie jak, jak bardziej z tamtych realiów. O nie. Słuchajcie, udało mi się odkopać filmik. Okazało się, że jest filmik, który prezentuje serwer. No i czy może ktoś wreszcie pomóc temu kolesiowi wejść na serwer, bo, bo czeka tyle czasu? Nikt na nim nie grał, ostatecznie nawet my, <laughs> chociaż włożyliśmy w to bardzo dużo swojej pracy. I to jest kolejny bardzo ważny wątek w tej całej historii, czyli tworzenie. Zawsze szukałem okazji, żeby przy okazji gier coś tworzyć. W Tibii próbowałem z własnym serwerem, czyli tak zwanym O T S-em. W C S-ie, jak przed chwilą mogliście usłyszeć, tak samo. Gdy zacząłem grać w Mount and Blade, notabene istny raj dla moderów, też próbowałem zrobić własnego moda. Pamiętam, że jeżeli chodzi o modowanie, to niezbyt interesowała mnie strona kodu, czy tam, czyli tych skryptów i tak dalej, bardziej interesowała mnie grafika. To, co widać, czyli modele trzy D i tekstury. Ale żeby je robić, musiałem ogarniać jakiś program i tak wpadłem na Wingsa trzy D. Co jest zabawne, <laughs> gdyby nie Wings trzy D, prosty program do modelowania w trójwymiarze, prawdopodobnie mogłoby mnie nie być tutaj wcale, w sensie mnie w internecie, na YouTubie. Próbowałem oglądać jakieś poradniki po angielsku, ale koniec końców yy, raczej cały proces nauki sprowadzał się do metody prób i błędów. Gdy jakoś zacząłem go ogarniać, to pomyślałem, hej, hej, może zacznę robić z tego poradniki. I musicie wiedzieć, że wtedy a, YouTube był w erze poradnikowej, wszyscy robili poradniki, wszyscy robili poradniki do wszystkiego.
W dzisiejszym poradniku przedstawię, jak wyszuki- przeszukiwać sieć za pomocą menu Start.
No więc opowiadałem o modelowaniu yy, toporka. Co ciekawe, mój pierwszy kanał był w zasadzie głównie o modelowaniu w trzy D. <laughs> I tu jest jeszcze zabawniejsza i, i po prostu groteskowa historia, że jakimś cudem wkręciłem się w taki projekt y, polskiej gry, który wtedy nazywał się Etherfields bodajże. I to był taki średniowieczny, pełnokrwisty M M O R P G, który y, trochę przypominał mi właśnie Mount and Blade'a, więc pomyślałem, muszę tam być. No i jakoś się tam wkręciłem i podrzuciłem nawet kilka modeli, bodajże to były, to były jakieś, jakieś elementy uzbrojenia, tarcze i chyba, chyba topory właśnie. <laughs> Byłem całkiem dobry w w robieniu toporów. W tej całej ekipie doszło do jakiegoś rozłamu, tam się ludzie pokłócili, został zamknięty, ale potem na jego podwalinach została stworzona Gloria Victis. Gra, która ma już jakiś kształt i jest nawet dostępna na Steamie i ma grono fanów, którzy regularnie przyczyniają się do rozwoju tego, tej gry. Równocześnie w Polsce rosła moda, trend na let's playe, czyli tak zwane zagrajmy w. No i ja też chciałem, też chciałem to robić. Mniej więcej zbiegało się to z początkiem mojej przygody w League of Legends. Nieskromnie mogę powiedzieć, że no, moje filmiki, które nagrywałem razem z kolegami z osiedla, te materiały można prawdopodobnie traktować jako historyczne albo archiwalne, bo oh boy, League of Legends wyglądało zupełnie inaczej. Ostatecznie w tej grze spędziłem jakieś trzy i pół tysiąca godzin, nie osiągając abso- absolutnie niczego. Byłem żenująco słaby albo żenująco przeciętny, o ile można to tak określić.
Ale za to razem ze znajomymi robiliśmy jakieś różne dziwne, głupie rzeczy w stylu przerzucenia reda przeciwników do samiutkiej bazy, co zajęło nam jakieś pół godziny. Po co? Nie mam zielonego pojęcia, ale bawiliśmy się świetnie.
Pierwsze let's playe z Lola publikowane były nie na tym kanale, który oglądacie teraz, to znaczy nie na Fangottenie. Ten kanał jeszcze nie istniał, a powstał dlaczego? Ano dlatego, że jak tylko włączyli mi partnerstwo e, na kanale YouTube, na moim poprzednim kanale, co było gigantycznym osiągnięciem, wszyscy mi gratulowali. Serio, to było wtedy jakieś osiągnięcie, to nie było takie łatwe, żeby dostać. To pierwsze, co zrobił Adam, <laughs> to klikał sobie w reklamy, żeby zwiększyć swój dochód z dziesięciu do piętnastu złotych. Dosłownie o takich kwotach mówimy. YouTube jakimś cudem okazał się sprytniejszy i zbanował mu możliwość zarabiania na koncie, więc, więc trzeba było uciekać, trzeba było, <laughs> trzeba było za- założyć nowe. Więc założyłem nowy. Dzień dobry, Fanggotten. Och, wzruszyłem się od tej dawki nostalgii. Teraz mam zadanie dla was. Podzielcie się swoimi historiami w komentarzach. Obiecuję, że przeczytam je wszystkie, dlatego że, że lubię, lubię właśnie takie historie i uważam, że one są ważne. One są ważne, definiujące i często kształtujące, a mówimy przecież o, w cudzysłowie, głupich gierkach. Dziękuję, jeżeli dotarliście do końca i, i pa pa!